Okej. Jak już mówiłam, jestem księżniczką.
Aha.
I wcześniej gonił mnie straszliwy smok.
Widziałyśmy.
Czekałam, aż mój przystojny książę mnie uratuje.
Jasne.
A gdy to zrobi, dopiero zacznę żyć.
Że co?
Zaczęłaś żyć, kiedy się urodziłaś.
Nic nie rozumiecie, bo uratowałyście mnie, zanim książę to zrobił. A teraz wybaczcie, ale muszę zwabić bohatera.
Jak się wabi bohatera?
To powinno być na tyle niebezpieczne, żeby go zwabić. Uratuj mnie, mój rycerzu! O! Mój książę, nareszcie!
Nie powtarzajmy tego znowu.
A wy co tu robicie?
Bluebello, nie chciałabyś wpaść do tego wulkanu.
W takim razie jak mój książę mnie uratuje?
Nikt nie musi cię ratować. Możesz robić, co tylko chcesz ze swoim życiem.
Właśnie, możesz założyć własną firmę.
Albo bić złoczyńców!
Wszystko jest lepsze niż płaszczenie się przed księciem, który nigdy się nie pojawi.
Może macie rację. Może nie powinnam czekać na księcia. Może tak naprawdę on nie istnieje. A może istnieje?
Może wyjaśnimy ci to w jakiś inny sposób.
O, tak!
O nie.
Jesteś damą, widzimy tak.
Ale warto nadrobić w sile brak.
No raczej!
No raczej!
Twój jest ruch! Masz być bohaterką!
Masz być bohaterką!
Czujesz to?
Czujesz to? Teraz ja wchodzę, cisza, bo będzie solo! Bu, cik, bu, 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 cik, bu. Cik, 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 bu, bu. Cik, cik, ła, ła, cik, cik, ła, bui!
Właśnie. Sama widzisz, Bluebello, wcale nie musisz.
Au. Pomocy! Książę, ratuj! Ojej! Pomocy! Ratuj!
Zatrute jabłka babci wiedźmy.
Nie. Nie.
A.
Nie tym razem.
Okej, to musi się udać. Pomocy! Och, ratuj! Jestem księżniczką w opresji, ratuj! Słyszy mnie ktoś? A najlepiej ktoś wysoki i przystojny.
Ach, tutaj jest.
Pomocy!
Dziewczyno, co ci odbiło? Jesteś panną w potrzebie czy zdesperowaną wariatką?
Ach, słuchajcie, myślałam, że zrozumiałyście. Nie chcę, żeby ratowały mnie trzy karzełki. I sama siebie też nie chcę ratować. Chcę zostać uratowana przez księcia. O, doskonale. Chodź, złap mnie, smoku!
Tak, panna ma problem. Ha? Tego się kompletnie nie spodziewałam.